Ogólnie siema, dawno nie miałam odcinka, sorry, ale ogólnie to przez to, że tutaj nie było internetu. Teraz jest nowy internet, dlatego jest odcinek. No i co? Widzimy się teraz w odcinku. Siema, siemanko, z tej strony Gizio. A dzisiaj jesteśmy w grze Golf, Super Golf. Jeszcze nie wiem, o co w niej chodzi. Okej, teraz tu 9, 10, 20. Dobra, 23. Za mało. Shift? He? O co w tym chodzi? Jak ja mam to zrobić? Tab. O. No nie. Nie, nie. No nie, co się stało? Koniec czasu. A, byłem ostatni. Tablica wyników. A, 69 punktów, to chyba źle. No nie, no co to jest? Ojej, o, ale to było dobre. Dobrze, a jednak nie. Ra. I zrobimy 76. Aj, dotknęło. Teraz, ajdź, nie. Nie! Tak! Ja cię kręcę! Czekaj, bardziej tak. I takie 70. Nie! Wow, co to było? Najlepszy czas. Szybko. Może jeszcze raz. Uderzeń 10. E. Ostatnia osoba. 4, 3, 2, 1. Wow, super. Mój wynik. Czemu ja nadal jestem 14? Ojejku. Dobra, tutaj 90. Dobrze.
Kurczę, nie tak. No nie, też nie tak. Hop. 45. Nie! Hop, hop. Tak! Dobrze, ale dobrze mi poszło nawet chyba. Byłem jednym z lepszych. O ja, on jest na jakiejś krawędzi. Ktoś tak przeleciał całe. Ej, stamtąd się dało pewnie wybić i tu trafić od razu. Milk super. Nie no, ten wygra. Jak blisko. A nie. Jako jedyny. Matiazów. Aj, aj, aj. I oby nie był ostatni. Uwaga. No co? A nie, bo jeszcze jest 7 więcej graczy. Aj, o jeden punkt. Dobra. Hop. 23. Nie. 10, dobrze. Uwaga, 75. Słabo, słabo. Aj, jaki niefart. Co? Jak on wrócił? Ja, co on robi? I spadnie. Co? Co? Aha. Jak on, co? Jak on to zrobił? Aj. Nawet nie wie, nie wszedł. Uwaga, czy będę 14? Nadal? No parę punktów! Dobra, od razu szybki speed. Oj, oj, oj. Nie to. Dobra, 48, tak. Nie, co ja zrobiłem właśnie? Ja cię kręcę. 70. Nie, znowu spadłem.
Nie. Nie no. Tak, tak, tak. Nie no. Nie, dobra, tu nie będę pierwszy. Nie, nie, nie. Nie, dlaczego? Ja, co? Wyskoczyłem, jakim cudem? 21 sekund, nie będę ostatni. Nie. Dobra. Hop. 10. Co? Gdzie ja? Zniknąłem nagle. 15, oj, słabo. Spadłem jednym. Na razie najgorzej mi idzie, bo 15 mam miejsce, a to jest dość słabe. Dobra, lecę tędy. Nie no. Dobra, jak trzeba tędy, to trzeba. Ej. Aha. A. Ok. Też można. Jak najbardziej. 17. Dobrze! 14, no nie. Odznaka poziom drugi. EW? Trafi. No. Aha. Ale ktoś ma... Naprawdę dobrze mu idzie. On ma po 1, punkt 2, 3, 2. A ja mam 7, 6, 7, 6. Nie wiem na jakiej podstawie, ale okej. A bo to są w ogóle... Ojejku. 100. No nie, jednak nie. To trzeba zrobić mądrze. Na takiej podstawie. O! Ja cię, tam jest idealne. Ja cię, jak ładnie. Ej, dobrze idzie. Dobrze. Nie, za mocno. 31. Nie, przeskoczyłem. 9. I uwaga. 13. Ej, lepiej niż wcześniej. To było ciężkie, no bo jednak powiem, ciężko było ogólnie. 3 uderzenia. Fajnie. Nie no. Musisz trafić. Trafi. Super.
13 jest git. Nie jestem ostatni. Codzienna nagroda gotowa. Oho. Cyk, coś takiego. Nie no, gdzie ja jestem nagle? Dobra. Nie, dlaczego? Dobra, jak nie tak, to lecimy 62 takie. Nie, jeszcze więcej, dobra. Zrobimy 62 zadziałało. Dobra, tam nie wiem jaki jest skok. A, jest taki. 48 za dużo będzie. Teraz bardziej jakieś. 30 też nie. 10. 19, dobrze. 14. Jeden punkt przegrany, nie. Ogólnie ja nie wiedziałem, jak to będzie. Bo to było można tak zrobić, żeby od razu cię tu wbiło. Jednym ruchem dało radę zrobić. Albo coś, ile ruchów? Ojejku. Nie! Czy ja zagram? Nie, no nie. To może nie 196. Ja. Może nie. 70. Nie, R. Od nowa. Ja cię nie trafiłem. 62, ładnie. Tak, ładnie. 39. Co? Co? Nie. Dobrze. 15. On miał 4 uderzenia? Nie. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, na jakiej podstawie mam to. A on jest pierwszy? A Tomi? Nie. On jest drugi. 1. Aha. No, dobrze mi poszło. Ogólnie 15. Oho. Aj, nawet nie trafiłem przez pierwszy. Co? Nie. Patrzcie, bo to trzeba zrobić tak. Mówiłem. A.
No nie, to trzeba mało, powoli. Tam trzeba zrobić. To nie w tą stronę, tylko w tamtą jakieś 23. Wtedy tam 79. Ładnie, idealnie. Ja cię kręcę, nie. 47? To będzie za mocno. Nie. Ja cię, nie. Ja nie mogę. 21. Idealnie. 14. Co on zrobi? On czeka na jakiś moment. Nie wiem, czy... O, oj, dobrze to zrobił, ale już nie przejdzie. O, wydostał się z pułapki, co? Ej, to dobrze mu poszło. O, 18. Czyli ostatnie. Ojejku. Dobrze. Taktiko. Ojejku. Ojejku. Co? Tym ruchem? 3 uderzenia. 13. miejsce na jakiej podstawie? O, dobrze wybrał. Idealną. Ej, szczerze to było łatwe. Będę pamiętał, że jest to. O, dobrze. Aj, ten źle. Ten źle. Ci mają. O. Aj. Dawaj, 20 sekund zostało. Nie, no zablokował. Nie, dlaczego? Jaki niefart. Nie! <laughs> Ej, teraz dobrze mu dało. I czy trafi? 5, 4, 3. Dobrze, ładnie. A to jeszcze ten został. Uwaga, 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 byłem 12. Ej, najlepiej w sumie chyba. Możecie napisać w komentarzu, ile razy byłem, miałem miejsce 13. Moje wyniki oczywiście fajne były. No. Lista serwisów, kolejka map. Dobra. Jakiś handel. Wrót. O, sklep. Okej. Codzienne nagrody. O, 125. Fajnie, fajnie. Sprzedaj. Skórki.
Graj. Dobra, i takie 30. Ajajaj. 9. Dobrze, ale 4 uderzenia. Siódmy. Naprawdę dobrze, tak, fajnie. Co? Jak on to zrobił? Aha, bo było można tak tyłem. Ja cię. Nie no, co on robi? Ja cię kręcę. Nie no, dobra. O, skończył. Jak on podskoczy? Co? Jak? Jak? Nie no, brawo. Jak on to robi? Nie wiem, ale zrobił. Piąty! Piąty byłem! Co? Aj, szósty. Jakiś gościu mi zepsuł. Ja, dwa uderzenia będą. 18. Tak! Dwa uderzenia! A. Co? Jak on to robi? No dobra, bo to dużo osób. Ja ci oni nie umieją tego robić. Ej. Bo to było łatwe. W sumie wziąłem na maksa. Nie no, ten jest tu obok. Jestem już. Drugi! Co? Jak? Powiedzcie mi, jakim cudem jestem drugi? Ja! Naprawdę. Nadal jestem drugi. Nie wiem, jakim cudem. Jestem z tego zadowolony. Ja. Ale dobrze mi idzie. Musimy być pierwsi. 8, 7, 6. Gościu tam skacze. 4, 3, 2, 1. Zdążył. Wow. Nieźle. 12 osób i... A. Ja, drugi jestem nagle. Jest. Dobrze. Tak. Dobra, tutaj, okej. Takie 70? Ajdź. Dobra, i takie ja bym tu dał 55. Ajdź. 3 będą uderzenia. Tu 20. Nie, 4. Ja, słabo. Piąty. Z jednym przegrywam z tamtym.
Ale ktoś tak po prostu przeskoczył nad tym. Ten. On miał jakieś supermoce chyba. Nie no, oni nic nie zrobią. Widzimy się za te 18 sekund. Dobra, już jestem, właśnie skończyli. Prezentuję się na czwartym miejscu. Naprawdę ogólnie teraz lepiej mi idzie w tej rundzie. Okej, widzę, że od razu tutaj trzeba pójść na coś mocniejszego. Okej, i będzie tutaj fajnie się zrobiło. 70. Aj, wyskoczyłem. To może coś mniejszego, 54. Aj, bo teraz to mnie wyrzuci. Dobrze. Nie. Dobrze. No można skakać. Prawym przyciskiem myszy? Nie, lewym. Jak już coś robisz, to fajnie, będę wiedział, bo możesz aż dwa skoki zrobić. Będzie mi się to opłacać, bo naprawdę o wiele łatwiej. Bo równie dobrze mogłem tam dać 100 i sobie przeskoczyć dwa razy. O, właśnie jak Mati Jazów. I wtedy sobie bym miał o wiele łatwiejszą drogę. To będę wiedział, że na przyszłość jak są skróty, to będę skakał po prostu. O, i wszyscy przeszli. Da się? Da się. Ja na czwartym miejscu. Dobrze, dobrze. Tak. Aby w top 3. Nie. Wow, ale save'a zrobiłem. Nie. Aj, R. R. Dobra, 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 mamy to. Uwaga. No dobra, może nie 8, ale 11. Słabo. Siódme, no właśnie. Mogłem tu tak nie skakać, bo to się mi nie opłacało w ogóle. Słabo mi poszło. Chciałem zrobić, ale ładny save mi wyszedł. O, wszyscy, aj. Dobra, nie no, widzimy się za te 20 sekund, nie ma co. Albo dobra, w sumie... Zobaczcie. Jestem piąty, ej! Lepiej mi idzie. Dobra, jakiś dwóch. Piąty, pierwszy ma 12, to nie, już go nie wyprzedzę. Może będę czwarty w tej rundzie, bo przekombinowałem troszkę. Przez to straciłem ten jeden skok. Moim zdaniem nie opłacało mi się tego robić. Okej, 6. Czy to jest to? Nie no.
Jedno uderzenie? Co? Nie. Nie, no co ja robię? Dobrze, ej, to było fajne. 23. Idealnie. Szóste, 2 punkty. No jakbym tam trochę lepiej popracował, to wyszłoby fajniej. Ale ogólnie dobrze. Dobra, widzimy się za te 20 sekund. Dobra, jestem szósty. To będzie ostatnia runda w tym odcinku. I mam nadzieję, że to wygram. Okej. Ajdź. Aj, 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 R. Nie no, R. Dobrze. 39. Nie, no nie, nie trafiłem. Okej, czworokąt. 10 uderzeń. Oho, ho, przekombinowałem. Słabo, oj. Czyli zajmuję siódme miejsce w tej oto rundzie. Moim zdaniem dobrze mi poszło, bo na początku byłem 14, teraz jestem siódmy. Poszło mi dwa razy lepiej. Oczywiście nie zapomnijcie napisać, ile razy miałem miejsce 13. No, ewentualnie możecie napisać, ile razy byłem w tej grze na podium. No co? Do zobaczenia. Cześć.